W bezkresnych przestrzeniach naszego Układu Słonecznego, pośród niezliczonych gwiazd i planet, znajduje się niezwykła planeta, która od wieków fascynuje astronomów i miłośników nocnego nieba. Saturn. Szósta planeta od Słońca, Saturn to imponujący dowód na ponadczasowe piękno i złożoność wszechświata. Podróżując do zewnętrznych obszarów naszego Układu Słonecznego, poza planety skaliste, napotykamy gazowe olbrzymy. Ogromne światy, zupełnie inne niż nasz. Wśród nich Saturn króluje niepodzielnie. Jego pierścienie czynią go obiektem niezrównanego piękna. Piękno Saturna tkwi nie tylko w jego oszałamiającym wyglądzie, ale także w licznych zagadkach, które skrywa. Od jego wirujących burz po tajemnicze księżyce, Saturn zachęca nas do odkrycia jego sekretów i zrozumienia jego złożonych ruchów. Dołączcie więc do nas w fascynującej podróży do okrążonego pierścieniami giganta, Saturna. Razem zbadamy jego burzliwą atmosferę, będziemy podziwiać jego złożony system pierścieni i odkryjemy tajemnice skrywane przez jego różnorodną rodzinę księżyców. Saturn to prawdziwy gigant naszego Układu Słonecznego, znacznie przewyższający naszą planetę zarówno rozmiarem, jak i masą. Jest to druga co do wielkości planeta w naszym Układzie Słonecznym, ustępując jedynie Jowiszowi. Jego rozmiary są imponujące, co czyni go obiektem fascynacji astronomów i entuzjastów kosmosu. Z średnicą prawie 9,5 raza większą od ziemskiej, ponad 700 ziem mogłoby się zmieścić w ogromnej objętości Saturna. Ten gigantyczny rozmiar to nie tylko liczba. Reprezentuje on ogromną naturę tego gazowego olbrzyma, który od wieków intryguje naukowców. W przeciwieństwie do skalistych planet grupy ziemskiej, takich jak Ziemia i Mars, Saturn jest gazowym olbrzymem składającym się głównie z wodoru i helu, najlżejszych pierwiastków we wszechświecie. To właśnie z tych pierwiastków składają się gwiazdy, więc Saturn pod pewnymi względami przypomina małą wersję Słońca. Te gazy wirują i mieszają się w atmosferze Saturna, tworząc dynamiczny obraz burz i pasów chmur. Atmosfera planety to złożony system z warstwami chmur i burzami, które mogą trwać latami, co dodaje planecie tajemniczości. Atmosfera Saturna to burzliwe miejsce, gdzie szaleją silne wiatry osiągające prędkość do 1800 km na godzinę. Te szybkie wiatry przyczyniają się do powstawania unikalnych warunków pogodowych na planecie, w przeciwieństwie do wszystkiego, co obserwujemy na Ziemi. Te wiatry, wraz z szybkim obrotem planety, tworzą unikalny, pasiasty wygląd atmosfery Saturna. Fascynujący widok, który można obserwować nawet z Ziemi za pomocą teleskopów.
Pasy są wynikiem różnych prędkości i kierunków wiatru na różnych szerokościach geograficznych, tworząc wzór w paski, który jest jednocześnie piękny i naukowo znaczący. Krążąc wokół Słońca w odległości prawie 1,4 miliarda kilometrów, Saturn potrzebuje 29,5 ziemskich lat, aby wykonać jeden obrót. Ta ogromna odległość od Słońca oznacza, że Saturn otrzymuje znacznie mniej światła słonecznego niż Ziemia, co przyczynia się do jego zimnej i odległej natury. Oznacza to, że jeden rok na Saturnie równa się prawie 3 dekadom na naszej planecie. Wyobraźcie sobie, że obchodzicie swoje urodziny tylko raz na 30 ziemskich lat. Ten długi okres orbitalny dodaje Saturnowi uroku i tajemniczości, czyniąc go planetą nieskończonego czaru i zdumienia. Chyba najbardziej charakterystyczną cechą Saturna są jego pierścienie, niebiański balet lodu i skał, fascynujący spektakl, który od wieków zachwycał astronomów. Te pierścienie, po raz pierwszy zaobserwowane przez Galileusza w 1610 roku, stały się symbolem zagadek naszego Układu Słonecznego. Rozciągające się na setki tysięcy kilometrów, te pierścienie składają się z niezliczonych pojedynczych cząstek, od drobnych ziarenek pyłu po duże głazy. Każda cząstka okrąża Saturna z własną prędkością, tworząc dynamiczną strukturę. Pochodzenie pierścieni Saturna pozostaje przedmiotem naukowych dyskusji, ale dominująca teoria sugeruje, że powstały one z pozostałości zniszczonego księżyca lub komety, który zbliżył się zbyt blisko do gazowego giganta. Ta katastrofa stworzyła pole odłamków, które ostatecznie połączyły się, tworząc pierścienie, które widzimy dzisiaj. Z czasem te fragmenty rozprzestrzeniły się, tworząc złożony system pierścieni, który widzimy dzisiaj. Ten proces jest ciągły. Stale dodawane są nowe cząstki, a inne są usuwane. Same pierścienie nie są stałą strukturą, ale ciągle zmieniającą się i ewoluującą kolekcją cząstek. Ta dynamiczna natura czyni je fascynującym obiektem badań dla naukowców. Te cząstki uczestniczą w delikatnym grawitacyjnym tańcu. Ich orbity są pod wpływem grawitacji Saturna, a także grawitacyjnego przyciągania jego licznych księżyców. Te interakcje mogą tworzyć fale i oscylacje wewnątrz pierścieni, dodając im złożoności. Niedawne obserwacje ujawniły zaskakujące zjawisko wewnątrz pierścieni Saturna – deszcz pierścieniowy. Zjawisko to jest związane z interakcją pola magnetycznego Saturna z lodowymi cząstkami jego pierścieni.
Pole magnetyczne działa na te cząstki, powodując ich elektryzację. Pole magnetyczne przyciąga naładowane cząsteczki wody z pierścieni, tworząc ciągły deszcz spadający na atmosferę Saturna. Ten deszcz pierścieniowy nie tylko wpływa na skład atmosfery Saturna, ale także odgrywa rolę w stopniowej erozji samych pierścieni. Rozdział czwarty. Tytan. Świat metanowych mórz i organicznych cudów. Wśród różnorodnej rodziny księżyców Saturna jeden wyróżnia się jako szczególnie intrygujący świat – Tytan. Ten księżyc, owiany tajemnicą i zdumieniem, od dziesięcioleci fascynuje naukowców i astronomów. Jego unikalne cechy odróżniają go od innych ciał niebieskich w naszym Układzie Słonecznym. Większy niż planeta Merkury, Tytan to świat jednocześnie znajomy i dziwnie cudowny, miejsce, gdzie metan płynie jak rzeki i morza, a organiczne cząsteczki spadają z nieba jak deszcz. Wyobraźcie sobie krajobraz, gdzie rzeki składają się nie z wody, ale z ciekłego metanu przepływającego przez lodową ziemię. Atmosfera Tytana, gęsta zasłona z azotu i metanu, to wrzący kocioł aktywności chemicznej. Ta gęsta atmosfera nie przypomina żadnej innej w naszym Układzie Słonecznym, tworząc unikalne środowisko, gdzie zachodzą złożone reakcje chemiczne. Światło słoneczne, wchodząc w interakcję z tymi gazami, tworzy złożony koktajl cząsteczek organicznych, z których niektóre są uważane za budulec życia. Te interakcje są bardzo interesujące, ponieważ mogą dać klucz do zrozumienia pochodzenia samego życia. Pod tą mglistą atmosferą kryje się świat ukształtowany przez znajome, ale obce procesy. Krajobraz Tytana jest jednocześnie podobny i różny od ziemskiego, posiadając swój własny zestaw cech geologicznych, uformowanych przez unikalne warunki panujące na tym odległym księżycu. Metan, gaz na Ziemi, istnieje w ciekłej postaci na lodowatej powierzchni Tytana, tworząc rozległe jeziora i morza. Te ciekłe zbiorniki metanu to niezwykła cecha krajobrazu Tytana, oferująca wgląd w dynamiczne i aktywne środowisko Księżyca. Te metanowe morza, niektóre większe niż wielkie jeziora na Ziemi, świadczą o unikalnej i intrygującej naturze tego księżyca. Rozmiar i zasięg tych jezior są imponujące, demonstrując ogrom i złożoność powierzchni Tytana. Odkrycie tych metanowych mórz wraz z obecnością cząsteczek organicznych skłoniło naukowców do rozważenia Tytana jako potencjalnego siedliska życia. Ta możliwość doprowadziła do licznych badań i misji mających na celu rozwikłanie tajemnic tego enigmatycznego księżyca.
Chociaż życie, jakie znamy na Ziemi, może nie być możliwe na Tytanie, unikalne warunki Księżyca mogą sprzyjać egzotycznym formom życia, potencjalnie rozwijającym się w bogatym w metan środowisku. Potencjał dla takich form życia podważa nasze rozumienie biologii i warunków niezbędnych do życia, otwierając nowe drogi badań i odkryć. Rozdział 5. Sześciokąt. Burza enigmatycznej geometrii. Atmosfera Saturna to miejsce ciągłych zmian i turbulencji, gdzie szaleją burze przewyższające ziemskie rozmiarem i intensywnością. Ale nawet wśród tych gigantów jedna burza wyróżnia się swoją niezwykłością. Sześciokąt. Znajdujący się na północnym biegunie Saturna. Sześciokąt to potężny prąd strumieniowy, sześcioboczna burza, która istnieje od dziesięcioleci. Jego proste boki, rozciągające się na tysiące kilometrów, przeczą tradycyjnemu rozumieniu dynamiki atmosfery, zmuszając naukowców do zastanawiania się, jak powstał i jest podtrzymywany. Ostre rogi sześciokąta, gdzie zbiegają się prądy strumieniowe, to obszary intensywnej aktywności atmosferycznej. Wiatry wewnątrz sześciokąta wieją z prędkością ponad 320 km na godzinę, tworząc wir wirujących chmur i turbulentnych gazów. Mechanizmy napędzające i podtrzymujące sześciokąt pozostają zagadką, świadcząc o złożonej i często nieprzewidywalnej naturze atmosfer planetarnych. Niektóre teorie sugerują, że unikalny kształt sześciokąta wynika z interakcji różnych prądów strumieniowych, podczas gdy inne zakładają, że mogą na niego wpływać głębsze procesy atmosferyczne. To wszystko, drodzy przyjaciele. I wielkie dzięki za oglądanie. Subskrybujcie nasz kanał. Wszystkim pokój i miłość.